Dla Was zadanie, trzeba znaleźć pięć liści, najlepiej kiedy wychodzicie na spacer, i będziecie go opisywać zgodnie ze schematem, który zostawiłam na Classroomie. Możecie wykorzystać do tego link albo znaleźć informacje na innej stronie internetowej. Bierzemy nasze liście, przyklejamy na osobną kartkę. Ważne, żeby to było na osobnej kartce, nie w zeszycie, ponieważ zeszyt Wam zgnije, kiedy liść nie jest wysuszony. Co my z tym liściem robimy? Bierzemy, może być taśmą, przyklejamy na kartkę. No i jak już będziemy mieć tego naszego liścia, to będziemy go analizować, czy on jest pojedynczy, czy jest złożony, jaki ma brzeg, czy to jest całobrzeg, czy jest piłkowany, czy podwójnie ząbkowany. Musicie go przeanalizować. Sprawdzacie jego unerwienie, czyli jak umiejscowione są nerwy i jak jest umiejscowiony ten liść na łodydze. Zadanie jest proste, miłe i przyjemne. Jeżeli ktoś ma ochotę, może zrobić liści więcej, ale minimum to pięć. Powodzenia!